Witam, z tej strony Wypukany, a to jest informacja dotycząca pierwszego sezonu przygód z Minecraft. Chciałbym wam powiedzieć, że odcinki zaczną pojawiać się dopiero pod koniec stycznia, ponieważ nagraliśmy jeden odcinek, ale nasze mikrofony zawiodły. Bardzo szumiało i tak dalej, jakieś tam głosy w tle i w ogóle to akurat był fail. Teraz może trochę szumieć, to trochę ze względu na mikrofon, a trochę, że muszę przeczyścić kompa. To chyba wszystko. Właśnie, pierwszy sezon. Nie wiem czemu zastanawiamy się właściwie, czy nagrać po prostu let's playa zwykłego z podstawowym Minecraftem, czy z jakimiś modami. Bardzo, bardzo podoba mi się mod na przykład Mo Creatures. Bardzo fajnie się na nim gra, jest więcej zwierząt, więcej potworów i wtedy przygody nabierają bardziej sensu. No i to chyba wszystko, co miałem wam do przekazania. Widzimy się pod koniec stycznia lub wcześniej, zależy jak szybko uda się mikrofony zakupić. No, narka. Do kiedyś tam.